Dobra.
Ale nie, mówię ci, tak winki lecą dzisiaj, że to jest hit.
Wybuchowy slot.
Dobra, za ile gierka się zaczyna? A już się zaczyna, o kurczę.
Jak, jak napiszę coś normalnie, to widać to?
Nie, musisz wykrzyknik i potem...
Dobra. Elo, elo.
Czekaj, gdzie ja mam podejść?
trzy, dwa, zero. Dobra, mogę łóżko budować, jak chcecie.
Dobra, to napisz mu.
Hmm. Nie no, raczej się skapnie, bo już. O kurde, czekaj, ja muszę render distance, bo to się tak nie da grać.
No dobra. Mm.
Co to jest za mapa? Ej, czy, czy tu są na trójkach i tak dalej inne mapy?
O! Tak, na trój... Bo stary, ty pamiętasz kiedy...
Tak?
Ty pamiętasz kiedy graliśmy trójki?
Ej, sp- spójrz, która godzina.
Uuu, Sigma, teraz trzeba wygrać.
<laughs> No.
<laughs> Jaka reakcja na to, nie? Uuu, Sigma, trzeba wygrać. <laughs> Ja dzisiaj, ja się dzisiaj czuję, ja się dzisiaj czuję tak kidowo, kidowo, bo loda ekipy jadłem.
Trzeba, trzeba. <laughs> Lody ekipy?
<clears throat> No, loda. Lody nie.
Są jeszcze? Kurde.
No jeden był w sklepie.
<laughs>
Dalej legenda głosi, że ludzie go szukają. Nie, ale one dobre są, bo ja jestem fanem sorbetów bardzo, nie?
O Jezu.
Więc mi tak akurat pasuje, bo u nich jest na przykład sorbet, to jest tylko truskawkowy, jeszcze ulubiony mój smak.
No.
No i kurde, ja wtedy...
Chwila, czemu ten... Czemu on rozwala to łóżko?
Mm.
Aha, bo on tak robi. Dobra, no, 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 co tam? O sorbetach?
No i kurde ten, okay. No i kurde, uwielbiam sorbety, jeszcze w dodatku smak truskawkowy lodów, no to oni to połączyli i tam jest sam truskawkowy, a w kaktusie masz mieszankę. Nie ma takiego sorbetu dobrego, no i kurde, tym wygrywają. Mm.
No i git.
Dobra, ja lecę, pa, jaki odpał, na red.
Gdzie ty jesteś?
Pa, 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 kurna, szybko.
Aha, ty tam, dobra. Ej, to ja pójdę na drugą stronę może.
Sprintuj, sprintuj, nie wiem, czekaj. <laughs> Haha, rozwalałem bambiki. O kurde, trzech naraz.
O kurde.
O kurde.
<laughs> Ej, czekaj, to ja idę tam, idę tam.
Robię to. Czekaj, jeden ginie.
<clears throat>
Kurde, nie, jedno H P miał, zabiłem. <laughs> No trzech tam się klepałem z nimi. Mówię, dzisiaj jest taka forma, weź i dobi. Jest taka forma dzisiaj po prostu, że to jest coś pięknego.
Dobra. Napisałem mu, żeby poszedł pod jaksy. <laughs> O, tutaj taki mini parkour.
No, no ja mam ten dobry skin, co zawsze, no. On jest git.
Yy, no. No, to jest git skin. Dobra, ja tu lecę po tych czerwonych.
O, paru, pam. Dobra.
Ej, no ale faktycznie inna mapa. Nie wiedziałem, że są różne mapy.
No nie, bo my nigdy, stary, pamiętasz kiedy graliśmy na trójkach?
Kurde. <laughs> Ty, nigdy chyba.
Bo, no właśnie, bo tam nikt nigdy nie grał.
A czwórki to już w ogóle. Chociaż prędzej czwórki niż y, dwójki, nie?
Nie, zawsze były ewentualnie czwórki, ale teraz się zamieniło, nie wiem czemu. Że na czwórkach nikt nie gra, na trójkach. Może tam coś na serwerze robią, nie wiem.
Serio?
O co chodzi, ale no dobra, no ogólnie fajnie, spoko.
O, nie wiem, nie wiem.
Mamy teammate i to fajnie będzie teraz śmigać.
No na pewno łatwiej, nie?
Mm.
We trójkę.
No. No ciekawie w sumie.
O kurde, to jest budulca.
Mniej drużyna, kurde, wiesz, nie?
No, no, no. Dobra, to ja to łóżko tutaj obuduję, wy tam zbierajcie te.
Dobra, ja M zbieram. Ej, bo są po trzy M, kurde, nie? Jak możesz zaraz na środek, to chodź. Będziesz mnie asekurował, bo ja będę miał dwa, dwanaście M-ów, jak dobrze pójdzie, nie?
A to już idę, to już idę. Dobra. Yy, a gdzie ten slocik jest?
O, nasz tam na blue poszedł.
Gdzie on polas?
On poszedł, widzę, tam do blue. I właśnie spadł. Tam się z łuku, kurde, jak w C S-a, kurde, składają.
Aha, bo ja mam ten, ja mam... <laughs> Ja mam yy, Zasięg symulacji to jest chyba to.
Możliwe, możliwe.
Ej, niebieski do nas idzie, czek. Do nas idzie czy po diamenty?
Ej, ej, no. Dobra, ja mam dwanaście emów, wracam.
Nie, do nas idzie, do nas idzie. To ja wracam.
Kurde, to weźcie, dajcie rady tam.
No na razie to jestem sam, bo nie wiem gdzie.
No, dobra.
Dobra, on jest tu.
Ja idę i robię obsa. <laughs> Jak się rzucili na niego.
Ej, on głupi, on <laughs> co on odwalił?
<laughs> Nie wiem, widziałem to.
<laughs>
O kurde, tutaj przerwa jest. Dobra, czekaj.
Już myślałem, że spadłeś. O, żółty!
Nie, nie, dobra, osła...
Ej, żółty tutaj jest, co jest?
Czekaj, osłaniajcie, ja biorę obsydian.
On chyba czerwonego zabił. Dobra, to ja biorę te diaksy.
Nie wiem.
A może go... Ej, dobra, to ja wyrzucam te diaksy i go gonię. Dobra, chodź tu, żółty, chodź tu. U czerwonych w sumie mogę zebrać te.
Mm.
On tu jest. On tu jest, chodź tu.
Dobra, robię obsa. Cyk, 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 cyk.
Kurde, on ma lepszej T M, on mnie zabije.
Dobra, mamy obsydian.
O Jezu. Masz obsydian już?
Mm, tak, już zamontowany.
Yo. Ech.
Mm.
Kto jeszcze został? Żółci i niebiescy. Yy, mamy obsa akcję.
Dobra. Ej, bo jakiś prot by się przydał.
No, dobra, muszę zbroję kupić, bo trochę lipa.
No.
Dawaj mi tu zbroję. Dawaj mi tu mieczyk. Idę na żółtego.
Dobra.
Albo, albo nie, pójdę na środek.
Chodź, pójdziemy razem na kogoś, no. I z środka możemy do kogoś polecieć. Ja mam T N T-ka.
Mm, to może na niebieskiego, co?
Czekaj. No dobra, dobra, bo oni tak słabo trochę, nie?
Yy, żółty do nas idzie, żółty idzie.
O, czekaj, to nie, to stop. Mhm, dobra, będzie się budował w górę, mega taktyka. Mhm. Dobrze, symbol poszło tam.
Kurde, Ła, do, dobra, <laughs> już myślałem, że łóżko zniszczone, nie? Ja też nie. Pierwszy raz na tej mapie gram.
Nie. Ja pierdzielę. Ale lak. Jak ja tu buduję już?
A i to piszesz wykrzyknik, spacja i potem tekst, nie?
Nie, wykrzyknik i od razu ta, z tego, nie? Kurde, z łuku do mnie strzelałem, ja pierdzielę.
Aha. Dobra, kij już i tak chyba nie widzieli tej wiadomości.
To ja robię T N T jumpa, jak to wyjdzie to...
<laughs> Oby wyszło.
Kurde, nie w tą stronę.
Nie? Kurde.
No, poszło, ale do tyłu.
<laughs> Poszło, ale złą stronę.
<laughs> Dawno nie robiłem tego. No, niestety. No nie, no gościu strzela do mnie z łuku, nie? Się nie robi.
To jednak by mnie teraz zestrzelili z tymi, tymi to.
A nie trafi. Dobra. Kurde, trzy H P mam. Aj, prawie, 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 nie?
Ach.
Uuu, po, po, puru, puru. Oj, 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 nie no, mam jedno H P, to bez sensu. O, pff, ze z łuku mnie zesnajpił. Zuzia.
Dobra, ja kupuję poty i tam lecę z T N T. Mm.
Mm. Ej, żółty.
Gdzie żółty? O kurde, faktycznie. Ty, masz łuk, masz łuk, coś ten?
Pyk? Nie.
O, nice, nice, nice. Ty, jak odskakuje, co jest?
Weź go tak.
<laughs>
O, nie ma blue, dobrze. Masz dwa T? Masz dwa M?
yy, jeden mam, masz, mogę ci dać.
To dawaj. <laughs> Dobra, składka na zbroję robimy.
<laughs> Dobra, to na żółtych, cho.
<laughs>
Dawaj na żółtych. Mm-mm.
Mhm, no na żółtych, na żółtych. Dobra, yy, żółci, żółci będą tam.
No to ja mam setup. I idziemy, dawaj, idziemy tak naokoło, tędy.
Albo nie, pójdźmy oddzielnie. No, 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 pójdźmy oddzielnie, ja pójdę środkiem.
No dobra, dobra, dobra. To poczekaj, bo mi to trochę dłużej zajmie pewnie. Ale oni się nie spodziewają tego zmasowanego ataku. Czyli, dobra.
Dobra, napisałem mu, żeby poszedł na tych żółtych.
No tutaj kurde coach. Ej, bo jeden żółty z red w ogóle.
Co, co, co?
U red jest jeden żółty. Go teraz będę zabijał.
Ej, patrz, niebiescy są zniszczeni.
O, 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 jak bije. Dobra, udało się i trzy diaksy miał elegancko.
Ja bym ich tam bił, a ty byś mógł rozwalić, nie?
Ym.
Tylko...
No. No ja idę ogólnie, jestem u nich na diaksach, nie?
Dobra, to ja może emeraldy wezmę i wrócę w sumie, bo...
Dobra, jak masz dużo, to nie. O, ja, ja też wracam, bo mają.
Nie wiem, co mam zrobić. Ej, ten żółty jest jakiś totalnym nubem.
Czekaj, ja wracam, bo oni dużo tych mieli.
Jak to co?
Yy, diamentów na swoim.
On złote jabłko sobie wziął.
Aha. A gdzie ten żółty teraz jest?
Co ty sobie wyobrażasz? Dobra, szybkości piję.
Ty pa, bo drugi, ej, drugi też, drugi też wyszedł z bazy.
Ta, faktycznie! Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu!
Ej, bo tu, to dawaj, dawaj, bo chodź tu, chodź tu szybko, bo tu wszyscy jesteśmy teraz, trójkę u nich.
A, dobra. To idę.
Dobra, mam kill off. Dobra, jest, pa.
Rozwalasz? Dobra, dobra, jestem, patrz, skaczę tu.
Wydupcyłem gościa. Już rozwalone mamy. Pa, trójkę, pa, gościa, jak go, jak go gnębimy, zobacz.
Dobra, nice, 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 nice.
Bielactwo.
E.
Mój kill, kurde, nie. Ej, bo u nas jest.
Ej, dobra, to ja pędzę do bazy, to ja pędzę do bazy.
Dobra, ten, weź najlepiej, kurde, spadnij chyba. Dobra, tylko on został, ten...
Kurde, nie wiem, chyba szybciej dobiegnę. Czekaj, ja już tam biegnę szybko, kurde, ale nam chyba zniszczą.
Dobra, ten co w bazie, ja nie, ja nie skaczę, bo to jest ryzyko, że kurde akurat rozwali.
Dobra, napisałem tam. Eee, to ja sobie może łuk kupię. I tak już zaraz koniec gry, więc...
No mówię ci, to tak idzie pięknie.
<laughs> Albo nie, o, kupię sobie ten, kupię sobie ten, dobra.
O! Siema kolego. Cyk, cyk, dwa golemy.
Nie.
Nie, nie. Oj, kolega już tutaj desperacko T N T próbował rzucić, ale zepchnięty.
Spokojnie, spokojnie. Już idziemy po niego. O, dobra, nice.
No. O, pa, ej, patrz, cały nasz teammate w top trzy. Cześć, jaka to jest ekipa?
<laughs> Łatwo.
On top jeden, ja top dwa, ty top trzy, cześć?
Aha, to jest ta mapa, dobra.
O, to jest fajna mapa. Dzisiaj takie winki tutaj siadały, człowieku.
No. Dawno już na niej grałem.
Mhm. Oj.
Dobra, jak tam? Y...
Gdzie ty jest? A tutaj, dobra. <laughs> Co to jest? No, Magik, mamy ciebie bić, no dobra. <clears throat>
<laughs> A, dobra, ter teraz zrozumiałem, co mi napisali, nie?
No, no.
Właśnie się zastanawiałem. Dobra, idę za tobą.
Mów jak plecy.
Chodź, skaczemy na jego most od razu. Ej, bo czerw... Nie, dobra, czerwony... Nie wiem, co oni odwalają.
U!
Kurde.
Dawaj szybko tu.
Nie! Dobra, zrzuciłem go, ale ten...
O!
Idź, idź, idź!
O nie! A ja, ja spadłem.
Kurde!
Ja nie ogarnąłem.
Fluorex.
Jaka akcja, dobra, idziemy od razu, idziemy od razu.
<clears throat> A, zmasowa.
Mm.
Ale ty, bo my łóżka nie mamy, czekaj, ja zrobię.
No dobra, to trzeba szybko budować.
Ty idź, ja zrobię.
Dobra, dobra, dobra.
Idź, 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 żeby ich tam ten.
No nie, on już tu idzie, no, wywalaj. Dobra, dobra. Może shifta wezmę, to nie zauważy.
Dobra, widzę, że spokojnie.
<laughs> Nie, dobra, widzimy, widzimy jak nic. Ej, dobra, to też jest noob, co on zrobił?
Dobra, pilnuj tam po prostu.
On T N T postawił, żeby mnie zabić. Dobra, nie mają łóżka, <laughs> nie mają łóżka.
<laughs> O, jest.
A ten już się poddał, ten żółty już się poddał, nie?
Jak poszedł.
<laughs>
O, ale ich tam wyjaśniasz ładnie. Ja tu zostałem, bo kurde ten.
Ej, a ten mnie nie zauważył, on się zrespił za bazą i mnie nie zauważył.
Czy ty, całe, czy ty całą drużynę wyeliminujesz zaraz sam, bez mojej pomocy?
O kurde.
Aj, jednak, jednak Raxo Fabian, kurde, za mocno.
No nie, no nie, no.
Ojej, oj. Dobra, T N T Jumpa robimy.
Dobra, dzięki za pozwolenie. T N T jumpa.
Uuu, ale wyszedł. I padł, ale to szkoda, że z mojej perspektywy.
Ej, ej, cho-, chodź, bo ten.
Na kolejny raz robimy tak, że ten, ja nagrywam i ty nagrywasz i pomieszamy takie te, nie?
Dobra, spoko.
A ty mi tam tylko wrzucisz, to będzie dobre.
Ej, chodź, bo żółci tutaj są. Znaczy, <laughs> Jezu, żółci, czerwoni.
To daj radę, a ja rozwalam kolejny teammate, poczekaj.
No ja też właśnie rozwalam, nie?
A, dobra, ja myślałem, że idę.
Kurde, oni mają łuk.
No nie, tak się nie gra.
Nie, to idę na diament. Ej, coś mnie tak, coś mnie tak laguje trochę.
Czekaj, ja idę na niebieskich teraz. Ale ten T N T Jump był taki płaski, on tak ładnie, normalnie jakbyś kurde na tym game modzie latał.
Hmm.
A tam był blue, kurde, od pleców. Myślę, że mnie nie widział. Idź po diamenty.
No właśnie, chcę iść.
A, my nie mamy. <laughs> Dlatego taka bida w piecyku, dobra.
Ej, to możesz iść w sumie albo na czerwonych. O, oni mają szkło.
Ja na idę tego, na blue. Bo on tam czeka na mnie, kolega.
To jest obok żółtych?
No tak jakoś tam.
Dobra, dobra, to ja na diamenty idę.
Dobra, jakiś procik.
Dobra, jeszcze cztery teamy zostały.
Mm.
Na luzie, na luzie.
Kurde, bo tu jest ten, ten mostu nie ma.
Kurde, szary, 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 szary.
No spokojnie go.
Ale co on odwala? Ja pierdzielę. Ej, ale on mnie bije.
Stefan.
Co jest? Co jest?
E.
Fuck, no nie.
A. Okej.
Ej. Dobra, zabiję, zabijesz go, zabijesz go.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No zabijesz go, nie ma go.
Jak zabiłem? Dobra, lecę jeden na... O nie! Nie ma fireballa tam.
<laughs>
Co jest? Gdzie on jest? O! On jumpa ma jakiegoś.
On wziął niewidzialność?
Nie! Kurde!
Nie. A, taka wielka. Hmm. Aha, ty tu jesteś, Jezu.
Nie, tu jest.
Coś mi tu mignęło, nie?
No nie. Ale mi też, kurde, coś się ten... Dobra, nieważne. Ale łóżko zrobiłeś?
Dobra, coś mi dzisiaj laguje, więc...
<laughs> No, spokojnie. Kurde. Dobra.
Ech, dobra.
Ej, bo on tu się do nas już chciał budować.
Nie, czerwoni idą na środek. Ej, to może ich z zaskoczenia weźmiemy.
Mm, czekaj, na razie nie, bo potem będą do nas cały czas łazić, nie? A my nic nie mamy. Jeszcze różowe jako sąsiad, wiesz, nie? Dobra, robimy cyk. Czekaj.
Ty, ile tego nakupowano?
A na środku już... Ej, bo ping tu idzie, kurde. Ty, kolego.
Dasz radę, dasz radę?
No nie wiem. Ej, on, on bije dobrze. Nie, nie, nie będziesz mi...
Dobra, w, w razie co to będę w bazie. Jakby tu chciał iść.
Kurde, uciekł. Dobra, ja...
On z diaksy wziął i uciekł, no co za chłop.
Bądź tam, ja... To czekaj, chodź, idziemy do nich do bazy, ja mam T N T-kę.
Ja im już rozwalam. Kurde, kurde, nie, do, kurde, zrzucili mnie.
A to rozwalaj. Ojej, oj. Ojej, oj.
Ach.
O, czerwoni... O, sąs- sąsiedzi już mają tylko dwóch.
O. O!
W sensie łóżka nie mają. Co, co, co?
Czekaj.
Idę tam.
Dobra, wysadziłem go. Most mu wysadziłem.
Idę już tam, spokojnie, spokojnie.
Dobra. Tu kolega chce dostać pierdzie. No.
<laughs>
O, kolego. Pa, i dawaj na most i dołem.
A.
Tylko że ja nie ma... O kurde, bije mnie. Pomóż mi, pomóż.
T N T postawiłem, T N T, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. O, wydup... Co?
Kurde, oni mają obsydian! Oni mają obsydian!
Jak to? Ale wydupcyłeś tym T N T tam wszystkich, nie? <laughs>
<laughs> Przynajmniej czerwonego już nie mamy jako sąsiada. Chociaż tyle.
O, to zawsze spoko. Pawko jeszcze tylko został.
Może bym łuk kupił w sumie. Ile jest łuk? Ile kosztuje łuk?
Ej, bo tam pink idzie.
sześć, nie dwanaście.
Nie wiem, czy na diamenty, czy gdzie, ale... Ale idzie. Nie, już nie idzie.
Nie, na pewno nie do nas. Nie idzie. Dobra, to ja wezmę te diamenty.
Uuu, ej, czaisz, jaki gościu spadł, kurde.
Ej, pink jest na górze, pink jest na górze. Ej, co jest? Trap kosztuje dwa?
Czekaj, ja go gonię.
Od kiedy? Ej, wszystkie trapy dwa kosztują, nie?
Tak, ścinam, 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 czekaj. On uciekł chyba.
A, widzę, jak go tam gonisz. Dobra.
Ale dobra, dobra, czekaj.
To ja mościk może zrobię.
O, idę za nim. Kurde, wywalił mnie.
Mm.
Hmm. Ogólnie to przerąbane.
No co jest, jak ten różowy bije? To jest jakieś powalone.
Czekaj, idę tam, idę tam, idę spokojnie, idę, idę. Pomóż, pomóż.
Dobra, nice, nice, nice. Idę, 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 idę.
Kurde.
Co jest? Ej, dobra! On ma jakiegoś ma powalonego. Obrócił się od razu mnie hitem jednym zgarnął, nie?
No, co jest?
Tyle im powinno starczyć. We, weź tam ogarnij tego różowego.
Mhm.
Bo tylko jeden chyba tam szarżuje.
Nie, dwóch.
Ej, naszego mostu nie ma. O co?
Kurde, no nie, zepchną mnie i idą we dwójkę.
Kurde. A, widzę ich tu. Jeszcze niebieski idzie, no.
O nie, trzeba łuk, w łuk zainwestować.
Kozacko po prostu.
O kurde.
Ja pierdzielę. Pułapka uruchomiona. No nie, a żółty tutaj.
Nie, jest tu jeden. Dobra, wysadził się sam.
Dobra, jednego zrzuciłem. Nie, łóżko jest odkryte.
Dobra, spokojnie.
Dobra, na, gó- na górze? Nie.
Nie ma, nie ma ich. A, nie ma ich.
Spadli obaj. Jeden się tu kampi gdzieś chyba.
Mhm.
Czekaj.
Nie, nie masz. Zobacz, na jednego ty wepchnąłeś, drugi spadł.
Wiesz co, ja sprawdzę górę, ja sprawdzę górę.
O, jeszcze, o, jeszcze kurde tego. <laughs> Ten, niebieski, niebieski tu przyszedł.
Niebieski, no.
A on bambik jest akurat.
<laughs> No, tyle widzę.
Pomóż, bo ja uciekam. <clears throat> Ja myślę, że kurde trzeba zbierać na piecyk.
Ja już kupiłem piecyk jeden.
Mm. No, ja zaraz kupię drugi i już.
Ej, no tylko czerwonych już nie ma. Bardzo słabo jest.
No. Ej, bo idzie.
E, idzie różowy, no idzie różowy.
Widzę, kurde.
Ja pierdzielę, jakie lagi. Czekaj, ja idę tam na górę tej góry. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi głupio.
No. Kurde, co jest? Gołe, open.
Dobra, wywaliłem, wywaliłem.
Ojej, oj. Dobra, weź obuduj szybko. Ja idę.
Kurde, kolejny, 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 nie!
Jak kolejny?
Spadłem!
Nie, open.
A.
Kurna. Zabije mnie.
Na shifcie musieli iść.
O, dwa H P. A zabili cię? Kurde.
Tak. Stoi w miejscu, więc chyba pisze. Ej, no nic nie dostaję.
Dobra.
O, dobra. Ej, opuścili grę.
Ale wychodzą.
pięć minut szybciej wróciłem, bo sprintem...
Kurde, Sigma.
<laughs> Sigma boy.
O Boże, ta ortografia.
Ile on ma lat?
Nie wiem, zapytaj się go.
Bo pisze cię, ciężko.
Dawaj, zapytaj się go. Jak coś, to kolega, kolega na odcinku jest, więc no, powiemy mu potem, <laughs> że może się obejrzeć.
Czekaj, ja go buduję łóżko. <laughs> No to. Tak, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Tak, kimkolwiek jesteś. Nie uzupełnia się pasek nawodnienia. No, mamy piwo, <laughs> no, wodomis z oczkami, nie. W sensie są ludzie tacy, którzy mają, wiesz, problem z ortografią i to tacy ten.
No, znam takiego jednego w ósmej klasie.
Więc to możliwe, nie?
Ta, i dosłownie takie błędy robił, że yy, za niedługo dwadzieścia. O.
Mm.
Dobra, my, my tu piszemy, a...
Ta, tutaj kurde gierka leci, nie?
Czerwony, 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 czerwony.
O Boże święty, nie, to, to jest jakiś fan. O kurde, ej. Nie podoba mi się to. Nie ma lipy.
Dobra, nice, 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 nice.
Obudujcie te łóżko, a nie się patrzy jak jakiś kurde, nie wiem.
Fight, fight, right.
No. Do statystyk można...
Ja pierdzielę.
Aha.
Dobra, nie ma go, nie ma go.
Dobra, chodź tutaj na diaksy po prawo, ja uciekam.
Fuck! Kolejny czerwony!
Idę szukać. Chodź tu szybko, uciekaj.
Pomóż tu! Nie ty, ten niebieski!
Ja jestem na drugim końcu tego.
Slot!
Chodź tu szybko, uciekaj.
Jak to tam? Wybuchowy slot.
Uciekaj, stary.
A łóżka nie mamy? <laughs> To...
No nie mamy.
Ja pierdzielę! No nie, jeszcze lagi mam.
Mm.
Dobra, ale uciekłem, uciekłem im.
Dawaj po prawo. Na diamenty i do zielonego, do zielonego, do zielonego, no.
No, uciekłem na prawo, uciekłem na prawo. Ta, jestem. Gonią mnie? Gonią mnie!
Dobra, pa.
Trzy serduszka, trzy serduszka.
Szybko. U. I pilnuj go. <laughs> Na pewno, nie? Czekaj, pilnuj go, ja łuk kupuję, czekaj.
Buduje się. Kurde, on robi speed bridge'a. Uciekamy, uciekamy. Czy go zestrzelisz? Tak od boku byś musiał.
Nie, czekaj, stój. Strzelam. No ale...
To ja też sobie coś kupię. Czekaj, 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 czekaj. Yy, łuk, szybko, łuk, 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 łuk.
Kurde, jest tu. Drugi idzie.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Nie, czy my ich snajpimy, tak, stary? Dobra, uciekamy, bo my ich tu nie zrzucimy, chodź.
Czerwony z tyłu!
Musi... Szybko idziesz?
Ta, idę, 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 idę. Ledwo.
Teraz łuk. O, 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 kolega. Nie, stój. Nie.
Nie!
Pomóż mi. Spadłem. Dobra, zrzuciłem ich wszystkich.
Kurde!
Uciekaj tam. <laughs> Poświęciłem się. Dobra, idź rozwalaj łóżko, nie? Ogólnie. Ale nie, bo oni tu są wszyscy.
<laughs> Ta, ta.
Nie, oni tu wszyscy są. Nie, uciekaj. Tu są w trójkę.
O nie, bo to jest ich baza! <laughs> Kurde!
Nie, <laughs> on cię widzi.
Nie! Nie!
O!
Kurde, ale blisko było!
Ej, jakbyś, jakbyś ogarnął, to byś tam uciekł, nie?
O Jezu.
Ale dobrze było. O Jezu. Ej, bo znowu ten czerwony team gra, nie?
A tu?
W tym samym składzie.
A tu siarczysty i Ania. Dobra.
Więc będzie ciężko ogólnie.
A ona jest z przyszłości.
Najgorzej, że znowu czerwonych mamy z boku, a nie na końcu mapy, nie?
Okej. No, faktycznie.
I mają do nas bliżej, teoretycznie.
Na środek idą. Kurde, oni tak środkiem będą szli.
Dobra, kupuję prota.
Dobra. W sumie yy, przydałoby się też wełnę. Ej, dasz mi trochę wełny?
Nie ma, albo dobra, masz, masz, czekaj, mam. Tylko szybko, bo zanim oni przyjdą, żeby ta woda była. Hop, trzymaj.
Dobra, spokojnie, spokojnie. No tylko muszę się podbudować, nie?
Dobra, jest. To trzeba defensywnie to rozegrać.
O, dobra, dzięki. Mhm, mhm.
A my... O, idą! Zaczyna się. O kurna, leci.
A, teraz to się nie wylejesz już. Se możesz rzucać to T N T.
O. Weź, bo tutaj jest tak nie do końca. O kurde. Koczył, jest u góry. Wodę zalał.
Kurde, rozwala to, rozwala to, co za... Ale tu jest szkło. No czyż nie, bo on może od boku.
Dobra, czekaj, ja to tak jakoś zakryję w miarę jak się da. O nie, on tutaj to do.
No.
No nie, no i będzie ko otwarty.
Znowu to samo.
Ej, patrz.
Ja pierdzielę. No to są jacyś spoceńcy waleni, no.
Weźcie go. No.
Dobra.
No nie wiem ogólnie, ale łuk trzeba kupować.
Lock in, lock in, lock in.
Trzeba łuk kupować i diaksy zbierać. Idź po lewo, ja idę po prawo i tyle, nie?
No. Dobra, idę, idę, idę.
O, brawo. Blue rozwalił drużynę, która nie gra. Dobra.
No, już czerwony idzie.
No nie.
Kurde, ale mi zaczęło piszczeć w uchu.
Chodź tu do nas, nie oddzielę się lepiej. Mm. Szybko. Złoto dawać.
Co złoto? Masz.
<clears throat> Kurde.
Łuk?
Dobra, no, no a jak? Teraz nie podejdzie.
W sumie nie wiem, po co kupiłem mining, ale... <laughs> Dobra.
Dobra, budujemy sam, budujemy bazę. O, idzie.
Ej, skąd mamy pośpiech?
Nie wiem.
Co, on znowu T N T <laughs> będzie wyrzucał?
Nie wiem, ale...
Co, co on robi? Nie no, traf go, chłopie.
Ja go z łuku. O kurde, spadł. My obsydian mieliśmy od kiedy?
Jak obsydian, co?
No, zobacz. Tu jest obsydian.
No.
Aha, do połowy. Pomóż mi, pomóż, pomóż, pomóż.
No nie!
Dobra, zabiłem jednego, spokojnie.
Dobra.
Pomóż, pomóż.
Żyjesz, żyjesz, nice. Dobra. Kurde, żeby mnie nie wywalił.
Czekaj.
Fuck! Jezu!
Uuu, ale, o dawaj tu, dawaj tu. Ale porobił go, porobił tych gołtów.
Dwa serca, dobra. <laughs> Tylko trzeba odpychać ich ataki, nie?
Dobra, czekaj. Na piecyk.
Dobra, kupię sobie też łuk. I kupię sobie firebola, proszę bardzo. Nie, nie idą, dobra, to jeszcze... Nie, tu jest jeden chłop, kampi się. Co za debil.
Dawaj, ja mam pie...
<laughs> Jaki ten?
ja mam dwa.
Z czego?
No to tak, nie wiem.
No właśnie.
No piecyk na po drugim poziomie jest, to wiesz. Dobra.
No nie widać, nie widać trochę niestety.
Szybko. Dwa diamenty, jesteśmy ugotowani. Czemu oni tak długo nie idą? To mnie trochę martwi. <laughs> Albo bardziej ten, zaskakuje.
Ej, coś tu wybuchło.
No.
Pa, oni tam są.
Gdzie? Dobra, idę. Idę, mam sześć. Strzelałeś do nich, czy co?
Gdzie ten drugi czerwony? Tu jest u nas w bazie.
No jest tam, jest tam jakiś, no.
Kurde, jestem dobrym snajperem, ale tutaj to nie ma co gadać.
Niszczę go ten. Tylko nie idź na niego sam, bo wtedy będzie, wiesz. Mm.
Ta, tutaj jestem. Kur... co?
No nie, no.
Ciebie też zabił?
Tylko mówiłem, nie idź sam, bo my tu kurna fort robimy, a...
O. A on mnie jakoś dziwnie zabił, bo mnie zabił jakby trzy razy mnie naraz uderzył, nie?
Ja mam, ja mam wrażenie, że tam jeden od nich...
Ej, idą, idą, idą.
O.
Wy widzicie moje wiadomości?
Nie. O nie, we dwójkę.
A.
O kurde. Ojej, oj.
Uff.
No i...
Kurde. Wybuchowy został.
Wybuchowy slot ucieka, dobra.
Dobra. <laughs>
Ojej, oj. <laughs> Taktyka do góry. <laughs> O.
No tak to on tego nie ugra, no ale...
No, niech skoczy na niego.
Jakby miał, jakby miał perłę, to bym mógł tu ich wyrzucić.
Mhm.
Chociaż nie, bo niby.
O.
I fajnie mu ta pelerynka pasuje.
No się budu... O. Parobi go. Dobra. Nie, fireballem. Uuu. Odbił.
Hmm.
O, drugi.
<laughs> Haha!
Uuu, co jest?
Yo!
O nie, dwóch nie ma szans.
Odpalił się chyba.
O nie, trzeci, nie no. Ej, patrz, leci.
To on, on się odpalił, on się odpalił, co jest?
O nie, on ma jumpa.
No ma jumpa, ale...
Ojej, oj. Oj, nie.
I tak to przewalił.
Patrz, żyje, co jest, ale to robi. Patrz, zabił go.
Jaki koks.
Przecież go... Nie ma szans, on ucieka.
Ale on ma speeda.
O nie, i tu drugi jest. Ojej.
Nie!
<laughs> Ojej, o Jezu, trzech, otoczony.
Wyminął go! Dobra. No nie. Teraz też, kurde.
O nie.
Dobrze było, no ale...
O, top dwa byłeś, co jest?
O, dobra, w końcu coś innego niż ten piach i jakieś te pałace i w ogóle. Jakieś przytuł... Pasuje. W ogóle dzisiaj u ciebie też jest taki śnieg?
No. Może nie śnieg, bo...
Chłopie, taki śnieg.
Nie, czekaj. Hop, hop, hop. Kurde, jeden diament. O kurde. <clears throat>
Taka grubo na tym czacie.
U, rozwalił, dobrze.
U mnie, chłopie, to taki śnieg spadł.
<laughs> Nie ma admina. Admin tu ma wyrąbane Bedwars. Dobra, jestem na środku.
No, widać, bo wszyscy tu rzucają na lewo i prawo.
Kurde, po... O nie, bo tu kolega jest. Tu kolega jakiś jest. Czekaj, biorę go.
Ej, może do niebieskich byśmy.
Właśnie gonię niebieskiego.
A ja tu jestem u nich przy bazie. Kurda, ma łuk.
Ogień, ogień, ogień. O! No nie, dobra, spadł.
<laughs> Co? No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. Co, ma tam diamenty?
A bo on łóżka nie miał, czy co?
Nie.
Nie.
Ej, robić auto... Yy, <laughs> auto jumpa. Nie, wracam z diamentami.
Nie wiem, nie wiem. O kurde, bo tu żółtych jest w ogóle baza.
Lecę tam.
Teraz się ogarnąłem.
Trzy.
Nie! Kurde, zabił mnie. Bo ja tak sobie przebiegłem przez ich bazę i nie wiedziałem, że oni tam są. Tylko że oni bez łóżka już.
A, bo rzucisz, no, no, no.
Mm.
Zielonych nie ma znowu. Yy, dobra. No to kupuję mieczyk. Ej, masz może złoto?
Ja lecę na się. Zlu- zlutujesz tam ładnie. Idziesz?
Czekaj, czekaj, ja bym łuk kupił, bo bym ich zestrzelił.
Mm.
Ech, kurde, dwanaście.
Dobra, jesteśmy my kontra Blue, mamy finał.
Dobra, spoko, ja już tam idę, ja już tam idę.
Gdzie?
Ty, bo niebieski u nas. No to już z poprzednich gierek, nie? Ej! <laughs> A ten, ten co ma czerwony ten. Dobra, łóżka, łóżka nie mają już, nice.
Uuu, kurde, kieruję gość.
No, my tu z wybuchowym slotem lecimy.
Ja nic, ja nic tu, kur, ja nic tu kurde nie ten.
Rozwalamy.
<laughs> Nie zrobiłem w tej rundzie.
Oni nas uwięzili, co jest?
Jak to uwięzili?
O czym ty teraz do mnie mówisz?
<laughs> Oni nas uwiesili, fuck! <laughs>
Ej, bo tylko jeden typ pozostał, co jest?
Zostałeś wyciszony na czternaście minut?
Kurde. To co ty tam napisałeś?
On kupił autojumpa, no tak, dobra. Ale nie, bo ja ci sobie nie kupię, bo nie mam emeraldów. No nie, i mnie tu zostawił.
<laughs> Dobra, widzę kogo. A gdzie ten niebieski? Nie wiesz. Czekaj, od... już się ten...
Kurde.
<laughs> T N T.
Ej, czekaj, może rozwalę T N T. Ty! No nie!
O nie, ja spadłem!
Jeden jeszcze blok! Jeszcze jeden blok!
A ja już byłem u ciebie w bazie i spadłem.
<laughs> Przez to T N T?
<laughs> Nie.
Ej, ej, ej! Pułapka jest.
Ej, ej, u nas jest.
Dobra, uciekłem, uciekłem! <laughs> Uciekłem T N T.
Ej, wysadza!
Czekaj, przeżyjcie tam, przeżyjcie.
Ugrałem to. Mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy otwarte łóżko, stary. Dobra, ja mam kolejne cztery diamenty. Jeszcze dwa i mamy emy w bazie.
Ej, czy Ender Chest jest y, dla wszystkich z teamu?
Ej, idzie, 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 idzie jeden.
Gdzie, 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 gdzie?
Dobra, cofnął, zobaczył mnie. Weź go tam z łuku popykaj. O, mam, dobra, mam sześć akurat. Patrz. Ponad dwadzieścia diamentów zebrałem. Mm-mm.
Dobra, to ja jeszcze idę na tamte diamenty.
Ja na opsa zaraz zbieram.
To jak tam może postrzelam trochę, coś ten.
Można, można.
Idzie do nas. Nie, nieważne, nieważne, sorry.
Gdzie? Dobra.
Ten zielony tam próbuje coś działać.
Mhm. A, łuk ma.
Dobra, oni się tam kryją w bazie. <laughs> Ale dostał. A!
Mhm.
Kurde, ale lagi. Ej, ten lag mi pomógł, dosłownie uniknąłem dzięki niemu strzały.
Dobra, fajnie. Jeszcze dwa M i mamy to. Mhm, widzę. Wrosła, nie? Cyk.
Mogę trapa kupić jak chcesz.
No kup, kup, kup. Tego wiesz, na czas. O, idzie? Nie, ten nasz, dobra.
Aha, bo tu jak jednego się trapa kupi, to potem nie można innych, dobra.
Dobra. Nie, możesz kupić i będzie ten, kolejka, nie?
Ale nie, w sensie jest droższe po prostu.
No. No tak, bo jakby automatycznie jak...
Co on napisał full? Aha, dobra, taki full. On chce raszować ich.
Dobra, idę na gościa. O nie, ale on bije. Dobra.
Co full jest? Jaki full? On czy, o, o czym on gada?
Kurde, no dobra, mam go.
Aha, dobra.
A co full, o co chodzi? Mocny full, co?
<laughs> Jest mocny full. Nie, nie, yy, ten.
<laughs>
On gada.
Że ten, kolejki, tak? O kurde, mamy dwie kolejki ładnie.
Mhm.
Co jest?
Nie, zrzuciłem, zrzuciłem, spokojnie.
A, dobrze, dobrze.
O, diamentowa zbroja, fajnie się tam bawią.
O kurde, znowu. O, o jest tutaj. U, nie ma.
Co jest u nas?
Ta już nie ma.
No i Sigma.
<clears throat> Defense. Taki defense leci, kurde, że...
No i Sigma. Dobra, cztery emeraldy. W sumie nie muszę iść po emeraldy, bo...
No nie, idź po diamenty się tak zbierz. Od lewej tam masz, kurde, dookoła tą całą, nie?
Trzeba, tu mam czerwonych, trzeba ich trochę zrzucić, ten, wiesz o co chodzi.
No. O to weź ich za, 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 zajmij, a ja tam kogoś z łuku.
Dwóch zrzuciłem, dwóch zrzuciłem!
Z łuku?
<laughs> Ale coś, coś mają, mają te surowce, ten, obsydian, ale kurde, movement jest beznadziejny.
Się tak budują po prostu, nie?
Chłopie, znowu wpadł w tą samą pułapkę.
Dobra, prot trójeczka leci.
Oni nie ogarniają totalnie.
<laughs> Dobra, prot trójeczka jest.
Znowu go zrzuciłem. Dobra, sześć emeraldów, kupuję zbroję.
Dobra. Możesz mi odłożyć na kolejną. A ja zbieram wszystkie diamenty.
A przykro mi, bo nic do nas nie piszą. Nic do nas nie piszą i przykro.
No bo są obrażeni, no. Napisz jak tam red, o. Co tam u was, o. Co tam u was red? Mm.
Dobra, zaraz będzie proc czwóreczka.
<laughs>
<laughs> Jaki zainteresowany, nie? Mm. No to weź, i to weźcie sobie poradźcie, idę do nich.
Fuck, rozwalają łóżko! Kurde.
Dajcie rady. Dobra, no spokojnie.
Waleni, dobra, nie, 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 rozwalam ich, bo mówiłem ci.
Mhm.
Oni są beznadziejni w movement. <laughs> Jeszcze on wyrzucił miecz, ty, on wyrzucił miecz. <laughs>
<laughs> No chciał ci poddać. Rzuć broń. <laughs>
Da, da.
Ej, dobra, buduję taki backdoora.
Ojeju.
Most od nich od tyłu.
Co, robisz backdoora?
Mega. No, od tyłu, tak? I do tyłu się do nich buduje do bazy, żeby mnie nie...
<laughs>
Oni pójdą sobie. Dwa. I dwa zniszczone łóżka.
Uuu. <laughs> A no co to? Zniszczone łóżka to wiesz.
Bo ja łażę i kurde zbieram diaksy cały czas. Nie ma, moje diamenty, oddawaj to.
No widzę tam, widzę tam, co się dzieje.
Dobra, łatwo poszedł.
Nice.
Dobra.
Nie w ciebie strzelałem jak coś.
Wszyscy idziemy, to wszyscy, dobra, chodź, chodźcie, idę z wami. Nie mam itemów, ale idę. <laughs> Jak w trójeczkę poszli. Dawaj, Wikini, lecimy. Dawaj, bo jeden po... Nie, nie!
A! Co ja zrobiłem? <laughs> Kurna, sam sobie was wysadziłem, no nie.
Ty przede mną to władowałeś, stary. Ej, on tam sam został, ale on, on to robi, patrz. Kurde, dawaj na perlę tam szybko do nich.
Meta jest git, kanapka i metan. Me meta...
Aj, nie, nie udało się.
Metanon. Ej, to nie są...
Dobra.
Ja myślałem, że cały czas że to są y, ci, co ostatnio byli, nie?
O P N-a mieli, kurde, stary. Byśmy tam, gdybyś nas nie wysadził, to by już ich nie było, nie?
Kurde. Dobra, spokojnie.
<laughs> Ja pierdzielę.
Kupię potki, coś się ogarnie, ten tego.
To była po prostu taryfa ulgowa, tak? <clears throat> Jak będziecie iść, to mi mówcie, gdzie jesteście, to ja też wyruszę. Od drugiej strony całkowicie.
Dobra, dobra, już.
Dobra, biorę golema.
Dobra, też tam idę.
Dobra. Widzę, że tam jeden, chyba on jest na dachu. To niech on im idę. <clears throat> Kurde, dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Lecę tam. Rzucam golema wam. Jestem z wami, spokojnie.
Jak oni biją? Co to jest?
Dobra, dobra, osłaniajcie, osłaniajcie, ja rozwalam. Spokojnie. Kurde, widzi mnie, no. Weźcie go.
Nie, nie dam rady tego rozwalić, satan.
Nie. Dobra, rozwalam, spokojnie.
Aj, spadłem.
Patrz, idzie, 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 idzie. Jest, open ma, open jest.
Kurde.
Szybko bij, pomóżcie mi.
Nie, już nie ma nawet.
Jednego zabiłem, drugiego.
Nie, nas już nie ma. Jesteś sam.
Kurde, otwarte mają.
Eee.
Jest, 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 jest. Golem go zabija, dobra, mam koksa.
O, dobra, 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 zrobiłeś to, nice.
Bum, poszedł.
Dobra, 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 lecimy, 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 lecimy.
O nie, są tu, gonią mnie, gonią mnie, ja się klepię z nimi. Puh, jest, pa, po, kurde, chodź tu. Ała, nie, nie, nie. A.
A, nice.
Jakie kombo, zobacz, miałem najmniej killi, mam teraz, ej patrz, dziewięć, no, ale ja mam trzy zniszczone łóżka, stary.
Dobra, trzecie miejsce. Ej, znowu jesteśmy ten, znowu jesteśmy top trzy. <laughs>
Robię screena.